Cyrk związany z rozegraniem Superpucharu Polski ma się znakomicie. A my mamy kolejny epizod tej żenady. Tym razem w roli głównej występują kibice Jagiellonii Białystok. Kilka dni temu P Z P N w końcu zdecydował. Mecz Superpucharu Polski ma się odbyć drugiego kwietnia na Stadionie Narodowym. To jednak nie zakończyło kompromitującej telenoweli związanej z organizacją tego spotkania. Wszystko wskazuje na to, że atmosfera podczas meczu nie będzie najlepsza. Kibice Jagiellonii Białystok ogłosili, że nie wezmą udziału w Superpucharze Polski. Taką oto wiadomość zamieściło na Facebooku Stowarzyszenie Kibiców Dzieci Białegostoku. Decyzją wszystkich grup kibicowskich działających na Jagiellonii bojkotujemy mecz. Czytamy. Dlaczego mecz w ogóle odbędzie się na Stadionie Narodowym, choć gospodarzem Superpucharu zwyczajowo jest mistrz Polski? Nie jest tajemnicą, że od dawna kibice Wisły Kraków nie mają wstępu na polskie stadiony. Pod naciskiem fanów kluby podają najróżniejsze wymówki, żeby nie wpuścić kibiców Wisły. Tylko że Wisła ma dość. Jarosław Królewski zagroził nawet, że na Superpuchar Polski wyśle oldboyów, jeżeli kibice Białej Gwiazdy nie zostaną wpuszczeni na mecz. A to byłoby kolejną odsłoną trwającej od miesięcy kompromitacji. Mecz odbędzie się więc na Stadionie Narodowym, a organizatorem spotkania będzie P Z P N, a nie klub gospodarz. Dzięki temu kibice Wisły bez problemu wejdą na mecz. Tylko że już teraz fani Jagiellonii ogłosili, że w takim razie to oni nie zamierzają pojawiać się na spotkaniu o Superpuchar. Decyzją wszystkich grup kibicowskich działających na Jagiellonii bojkotujemy mecz o Superpuchar Polski z Wisłą Kraków, zaplanowany na drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na Stadionie Narodowym. Czytamy na profilu Stowarzyszenia Kibiców Dzieci Białegostoku na Facebooku. Jakie są powody bojkotu? Tak kibice Jagiellonii tłumaczą swoją decyzję. Brak przestrzegania zasad kibicowskich przez kibiców Wisły Kraków. Nie chcemy uczestniczyć w wydarzeniach z udziałem ich drużyny. Przeniesienie meczu na Stadion Narodowy po wcześniejszym zastraszeniu klubu Jagiellonii milionowymi karami finansowymi oraz odebraniu licencji na rozgrywanie spotkań w Białymstoku przy ulicy Słonecznej, w tym mecz z Betisem Sevilla. Niezależnie od tego, w jakich okolicznościach ostatecznie odbędzie się to spotkanie, to trudno nie odnieść wrażenia, że jakikolwiek prestiż związany z Superpucharem już dawno uleciał. Mała frekwencja podczas tego meczu będzie tylko dopełnieniem absolutnej porażki organizacyjnej, która trwa od lipca zeszłego roku.